Panie trenerze, poprosiłbym o krótkie podsumowanie tego sparingu ze Strugą.
No szkoda tej porażki, bo bramka stracona w ostatniej akcji meczu. Mecz taki trochę szarpany, wdaliśmy się w bijatykę, którą zaprezentował przeciwnik i nie za dobrze na tym wyszliśmy. Natomiast pierwsza połowa była lepsza piłkarsko, trzeba było strzelić bramką, mieliśmy parę sytuacji, nie udało się niestety. No i w końcówce daliśmy się naprowadzić na kontrę praktycznie przy parunastu minutach spokojnej gry na połowie przeciwnika i straciliśmy bramkę, także szkoda. Natomiast daliśmy dzisiaj pograć wszystkim zawodnikom w różnym wymiarze czasowym, także kończymy obóz, można powiedzieć, w prawie dobrym zdrowiu, to też jest najważniejsze.
Można by gdybać, czy ta bramka wypadła, gdyby to był mecz ligowy, no bo to starcie tutaj z Pedro w środku pola większość pewnie widziało jako faul na Portugalczyku.
Bo to był faul, ale nie ma już co na ten temat dyskutować. Sędzia puścił, nie odbudowaliśmy, źle zareagowaliśmy, no i dlatego przegraliśmy.
Powiedział trener po jednym ze sparingów, że skupiacie się na defensywie i naprawdę jeżeli chodzi o tę obronę, to pod względem tego obozu wygląda to bardzo dobrze, bo jedynie dwie bramki stracone w czterech spotkaniach.
To znaczy, no fakt, że formacja defensywna wygląda coraz lepiej, natomiast w naszym wypadku sama defensywa wiele nam nie da. Oczywiście my musimy zbudować jakiś fundament, wychodzić z czegoś, czyli z tej dobrej defensywy, ale my też musimy strzelać bramki i z tym mamy problem. No i tu musimy się zdecydowanie poprawić. Nad tym pracujemy cały czas, no ale efekty na razie są mało widoczne.
Czy myśli trener, że taka pierwsza bramka, która przyjdzie chociażby w lidze, może już rozwiązać ten worek z golami?
No, liczymy na to. W meczu z Banikiem pierwsza bramka pobudziła zespół, dwie szybko strzelone następne. No ale dalej musimy nad tym pracować. Stwarzamy sobie sytuację. Problem z finalizacją i może to nie jest akurat tragedia, bo te sytuacje są, więc jeśli tu się poprawimy, myślę, że pójdziemy do przodu.
Bartek Smolarczyk po meczu ze Strugą. Bartek, no co można powiedzieć? Bardzo szkoda, że w tej ostatniej akcji meczu padła ta bramka dla rywali.
Dokładnie tak. No, tak jak wspominałem już wcześniej, każdy mecz chcemy wygrywać, nieważne czy to jest mecz pucharowy, czy ligowy, czy choćby też sparring, ale do momentu, gdzie nie było bardzo dużo zmian, wiadomo, bo od zmian też ta drużyna troszkę traci takiego rytmu. To wyglądało to dosyć dobrze. Wydaje mi się, że też skumulowało się zmęczenie po tych 2 tygodniach treningów, więc ten sparring, szkoda, że przegraliśmy, chociaż ja jestem optymistycznie nastawiony na to, co będzie za tydzień, czyli na pierwszy mecz w nowej rundzie.
Z swojej perspektywy jako obrońcy to pewnie musi cieszyć, że jedynie dwie bramki stracone w tych czterech spotkaniach.
Dokładnie tak. Ja Jako tak osobiście podchodzę właśnie, staram się, żeby ta linia pracowała jak najlepiej, żebyśmy nie tracili w ogóle goli, co udaje mi się osobiście, ale też jako nam, jako całej linii defensywnej, więc na pewno to cieszy. Wiadomo, że fajnie było jeszcze dołożyć troszkę więcej bramek strzelonych, ale to przyjdzie z czasem. Trenujemy nad tym i wierzę mocno, że na Legii ten worek z bramkami się wysypie.
Może to nie jest do końca pytanie do ciebie, ale tak jak wspomniałeś, tych bramek z przodu nie ma na razie za dużo. Co według ciebie będzie kluczowe, aby odblokować te gole?
Wydaje mi się, że pierwszy gol taki strzelony w ligowym meczu, to troszkę da takiej pewności siebie drużynie, że możemy to zrobić, że potrafimy również strzelać bramki, potrafimy wygrywać mecze, a nie tylko remisować. Więc mam nadzieję, że ta pierwsza bramka przyjdzie szybko, że odblokujemy się. Chociaż no, to też nie wygląda tak źle, żebyśmy tutaj zaraz snuli jakieś tam złe rzeczy. Wydaje mi się, że to wszystko jest do wypracowania.
Miłosz Strzeboński po meczu ze Strugą. Miłosz, wiadomo, że to tylko sparring, ale chyba nigdy nie jest miło przegrać mecz w ostatniej akcji spotkania.
No wiadomo, też nie czuliśmy się zespołem gorszym w tym spotkaniu, no ale czasem tak się zdarza. Szkoda, że ta bramka padła i jeszcze bardziej, że w praktycznie ostatniej akcji meczu, ale myślę, że to jest dobra nauczka po prostu przed ligą i pomoże nam to wyciągnąć wnioski i będzie to dla nas na plus.
Zadaję to pytanie dzisiaj każdej osobie, zadam też tobie. Co według ciebie będzie kluczowe, aby rozwiązać ten worek z bramkami, jeżeli chodzi o waszą zdobycz?
Myślę, że też to jest taki okres, gdzie gdzieś tam piłka nie słucha się tak, jak powinna, gdzieś tam te nogi są ciężkie, wszyscy są zmęczeni, głowa też wolniej pracuje, także myślę, że no, popracować w treningu, dojdziemy trochę do siebie po tym obozie, myślę, że powinno być zdecydowanie lepiej.
9 dni zostało do meczu z Legią. Czy myślisz, że do tego czasu nogi już będą odpowiednio świeże, aby walczyć na maksa?
Myślę, że na pewno.